Posłuchaj no, to jest Volkswagen. Jest czas, jechać, kupić dwa sierżanty, te plastikowe.
Na ulicy Warszawskiej w Wieruszowie rozpoczęły się utrudnienia. Przypomnijmy w ogóle, co tutaj jest realizowane i do kiedy mniej więcej te prace potrwają, do kiedy kierowcy muszą kierować się objazdami.
Obecnie będziemy podłączać obszar dom, domku, właściwie jeszcze w tym momencie działek, które zostały planem zagospodarowania przestrzennego ustanowione pomiędzy ulicą Warszawską a ulicą Wieluńską. I żeby z tego terenu odprowadzić ścieki, wody deszczowe oraz zaopatrzyć wodę, niestety musimy podłączyć się tymi sieciami do ulicy Warszawskiej. I nie ma innej możliwości ni- niestety tylko poprzez zamknięcie drogi i wprowadzenie tychże instalacji.
Tutaj w poniedziałek ma przyjechać specjalna duża maszyna, która będzie drążyć tutaj właśnie ten, no nie tunel, ale to przecisk, tak?
Plan... Tak, aby, aby ograniczyć jak najmniej problemy i, i czas realizacji. W poniedziałek planowana jest przyjazd planowany firmy wykonującej sterowane przeciski i przewierty. No, sądzimy przy dobrych układach, że jeżeli nic się oczywiście nie pojawi, że w przyszłym tygodniu te roboty zostaną zakończone i maksymalnie szybko będziemy chcieli przywrócić ten przejazd. Oczywiście na początku z pewnym ograniczeniem, bo nawierzchnia asfaltowa dopiero się pojawi po pewnym czasie, ale no, spróbujemy, żeby były jak najmniejsze utrudnienia dla mieszkańców, zarówno mieszkających w Wieruszowie, jak i przyjeżdżających do Wieruszowa.